Wie pan, jako historyk wiem, że kluczem jest myślenie o przyszłości. To jest taki paradoks. Biden myśli o przyszłości. Paradoks polega także na tym, że jest to człowiek, ja, ja lubię to podkreślać, bo strasznie nie lubię ageizmu, nie lubię, kiedy kogoś się tam, że jest młodszy, starszy, wyzywa, prawda?
Osiemdziesięcioletni, bardzo doświadczony.
O nim się często mówi, że jest starszy. On pokazał całemu światu, że jako człowiek dojrzały i ci, którzy żartowali z niego, siedzieli wczoraj grzecznie i marzli w, przed arkadami Kubickiego.
Sleepy Joe, tak żartowano jeszcze niedawno z niego.
Dlatego, że on pokazał, że ma jaja. I pokazał, że powie Putinowi, gdzie jest jego miejsce i skończy robotę Reagana. To znaczy dla nas interesem narodowym, jako państwa, jako narodu, jest rozbić imperializm rosyjski. My jesteśmy blisko tego.
Ale to jest tak, jak Reagan dobił Związek Radziecki, tak Joe Biden chce dobić ten imperializm putinowskiej Rosji.
Reagan w pewnym sensie nie dobił Związku Sowieckiego, dlatego że mu zabrakło kadencji. Bo on, to się wszystko zatrzymało na Federacji Rosyjskiej, no, która wiadomo nie jest tym samym, co Rosja właściwa. Yy, już w dziewięćdziesiątym drugim roku Rosja zaatakowała Gruzję. I później dziewięćdziesiąty trzeci rok, później Czeczenia, później kolejne wojny, w tym Syria, później dwa tysiące ósmy rok, kolejne interwencje w, w Gruzji i atakowanie Gruzji, później Ukraina dwa tysiące czternasty. Ten łańcuszek imperialnej polityki łamania prawa międzynarodowego historycznie przerwał Biden.